Elo, elo widzowie, z tej strony TheIgorex, witam was na kolejnym filmie na tym kanale. Gram dzisiaj z moim kolegą w Fortnite, przywitaj się.
Elo?
Dzisiaj nagrywamy challenge w nowym sezonie, że ym, robimy tylko, tylko sejfy. Mus, mu, musimy zrobić minimum dwa sejfy y, wraz z pociągiem. Więc życzę nam powodzenia w komentarzach. Zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem, żeby was żadne filmy nie ominęły. Yy, I zostawcie jakiś miły komentarz, napiszcie, a ja będę wam mega wdzięczny. To wtedy wam przypnę jakieś serduszko. Więc teraz już przejdźmy do odcinka.
Pa.
Dobra, więc właśnie mia miałem taki plan, żeby widzowie właśnie byśmy polecieli teraz po prostu na... Na po prostu na wszystkie sejfy spróbujemy. Ra wraz z pociągiem. I no, więc spróbujemy. Ksawier, Ksawier, jak myślisz, uda nam się?
No. A gdzie najpierw lecimy?
No mam taką nadzieję. Czekaj, bo ja... A możemy na pociąg.
Dobra.
To, na pociągu jest med... O kur... Nie, myślałem, myślałem, że na pociągu jest medalion, ale nie, dobra. My jak... Dobra, zobacz. <clears throat> Ja ci powiem. Bo on tu jedzie, nie? I on tu jedzie, to my możemy pojechać...
No. Tutaj.
Nie, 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 właśnie. My...
Nie.
Ja ci powiem, tylko gdzie to było? Jak to jest tak, to możemy tu jakoś. W sumie możemy... Tu możemy. Dobra.
Dobra.
Widzowie, robimy to.
Nope.
Ej, mam dziesięć pingu.
O!
osiem!
Dziesięć ja mam zrobić.
Ej, mam osiem pingów, czaisz to?
No ty chłopie, nie wiem.
Dobra. Widzowie, tutaj taki piękny zachód słońca, proszę. Dobra, trzy, cztery, skacz! Rabusie lecą. Dobra, on się gdzieś tu zatrzyma, on się gdzieś tu zatrzyma. Leć.
Czekaj, gdzie on leci? Jak on... No to dawaj, dawaj, za szybko.
Muś, powinniśmy zdążyć.
Bo chyba ktoś tu leci, wiesz? Albo ktoś tu leci.
Kurczaki, kurczaki. Możemy na te kontenery spróbować.
No ja to...
Dobra, na kontenery, na kontenery, szybko.
No dobra.
Ja, ja odbijam, odbijam, odbijam.
Dobra. Naj, najwyżej ich zabijemy.
Tu, ej, tu nikogo nie ma, let's go. Dobra, widzowie, teraz piszcie w komentarzach, czy nam się uda.
A to co łatwo.
Piszcie w komentarzach, czy nam się uda, widzowie.
Pipu, pipu daj.
To jest
<clears throat> Życzę nam szczęścia w tym challenge'u. Dobra, ja bym jakieś właśnie... Ej, to jest paluch rybny! Elo, ryba!
ryboszak.
Dobra. Uuu, chcesz?
O! No impuls mogę wziąć.
Ej, dobra, ja, te, ja termity se wezmę.
Ej, mam dynamit.
Szybko. Ej, dobra, bo już jedzie ten, jedzie, jedzie pociąg, jedzie pociąg.
Dobra, dobra, dobra.
Czekaj, e, kamp, kamp się na niego, kamp.
Albo dobra, weźmy tą pompę, można z tej pompy.
Ka, uwaga, kamp się, kamp się, kamp się, no.
No spoko.
Jedzie, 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 widzę go.
No,
Słyszę, o, już słyszę go, widzę go. Tylko oby go, myślę, że już go przejmują.
dobra. Nie, no, na, znaczy save na razie nie. Save nie.
No nie, ale mam, mam... Oby go tylko nie rabowali, nie? O, tam! Są! Są ludzie! Uwaga!
Ta?
Od razu ci mówię, że są ludzie.
A to walimy w nich?
Spokojnie, ja ci powiem, co mamy robić. Ta, rabują! Rabują, rabują, rabują.
Tak? No.
Spokojnie. Nie strzelaj!
Ja strzeliłem. Ja strzeliłem.
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Powiedz, kiedy strzelać.
Chowaj się, chowaj się, oni nie wiedzą. Trzy, cztery, dawaj! Zero ma! Leżą, leżą!
Ty, jak ty to zrobiłeś?
Dobra, plantuję, plantuję. To plantuję, plantuję, czekaj.
Ładu, łatwo.
Widzowie, mamy to, mamy to, pierwszy.
Ja nie wiem, ja w ogóle... Ja nie zdążyłem w ogóle ten, a ty już ten zrobiłeś.
My mamy to.
Ty, dobra.
Dawaj.
Ej, daj mi, zostaw mi jedną monetę.
Ej, bo czekaj, czekaj, czekaj. Leży.
Dobrze, dobrze.
Uwaga.
To dobra. A to są boty tylko.
Bot, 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 no. Uuu, złoty auk, złoty auk.
To luz. Ja mogę wziąć monety, ale ci dam później.
Czekaj, czekaj, no weź to, weź to, weź to. Ej, masz jakieś fajne?
Ale co? Nie, jestem głupi.
Jest. Widzowie, dobra, pierwszy, pierwszy save. Pierwszy save zaliczony. Dobra, zabijaj ich, zabijaj ich. I lecimy szybko na drugi, na drugi, na drugi, na drugi.
Dobra, dobra, dobra.
Bierz auto. Masz auto?
Ja to znam.
Mam, mam motor, mam motor, mam motor.
Nie.
Mam motor, mam motor.
Motory lecę, dobra.
Albo dobra, szybsze będzie auto. Wsiadaj.
E, dobra, a dawaj nie liczymy pociągu. Albo dobra, liczymy jednak.
Ja liczymy, liczymy. Chodź, wsiadaj. Tu. Masz laga?
Halo? Halo, jesteś Xavier?
Ale ja mam lag. No.
Ej, skraszowało...
Halo. O, jest, dobra.
Skraszowało mi... Myślałam, że mi skraszowało.
Je, jestem, jestem.
No, mi, ja też, myślałam, że mi po... Dobra. O ku... Rabują, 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 dobra. Ej, zgarnęli bossa, szybko, po drugi. Widzo, widzowie na przykład, ale robimy tak na przykład, że na, jak na jednym jest...
Lecimy tu.
O nie, zgarnęli medalion. Kurczę.
No trudno.
To nie, jeszcze zamaskowany, jeszcze zamaskowany zakątek.
A to lecimy tu.
Idziemy tam. Tam jeszcze nie zabrali sejfu.
No a tu też mogłeś już jechać, Igor.
Widzowie, przypominam, że właśnie musimy zrobić minimum. Minimum dwa sejfy. Żeby nam się udało i musimy wygrać grę.
A Igor, mogłeś tam pojechać.
No, jadę tam na ten zamaskowany zakątek.
Ale no to za nami było trzysta metrów.
Wiem, ale to było rabowane już. Ej, typ, typ, typ.
O tu.
Dobra, zabijaj, zabijajmy go szybko. Bo to jakiś bocik. Leży, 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 leży. Gdzie auto?
Tu.
Jedź, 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 jedź. Dobra, widzowie, teraz szybko zamaskowany zakątek.
Jeden.
Szybko, szybko, szybko. pięćset metrów, pięćset metrów. Szybko.
Ej, dawaj po auto te takie te.
No tak, tak, tak. Ale, ale to później, no, dawaj szybko.
Za chwilę.
Ej, my całą mapę przejechaliśmy.
Wysa.
Dawaj. Jazda.
Dibu, dibu, daj.
Jazda, jazda, na safe, na safe, na safe. Ja mam jeszcze, te, ja mam jeszcze termity.
Spoko. Ja też ja mam cztery. To ja zabezpieczę tutaj i tak zrobię.
Nie przejmujcie się, to tylko napad. Gdzie mam tu niby iść? Bo jestem pierwszy raz na tym sejfie.
Ja wiem, co?
Pierwszy raz na tym sejfie. Gdzie to jest? Gdzie?
Wiesz, gdzie to? To ja cię zaprowadzę.
O, tu mam! Mam safe!
No właśnie, no.
Termit, termit, termit.
Ja będę to rozwalał to.
Leży. Ej, dobra, strzelaj, strzelaj w to, strzelaj w to.
Rozwalam jedną.
Będzie. No i to ty strzelaj w pomagierów, w pomagierów, no.
Wiem.
Będzie drugi save, będzie drugi save, mamy to. O, bot, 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 bot. Strzelaj, super.
Wiem.
Spokojnie, spokojnie. Leży. Strzelaj, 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 strzelaj w to, strzelaj w to.
Dobra.
Strzelaj w to.
Spoko. Wiem. Strzelam.
Dobra, tu kolejny, kolejny bot, kolejny bot. Kolejny bot. Ej, to jest nie, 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 to nie. Bot, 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 bot.
Jeszcze jedno, kurde.
Ostatni, ostatni, no. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, nawalam.
Jest, jest, jest! Mamy to!
Jest! Biorę monety.
Bierz, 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 no. O, chłopie, złota snajperka, chłopie.
Snajpa!
Szaman F M się budzi we mnie.
Ta złota, a ja mam ten. Szamon fan.
Korniszon! Let's go.
Daj mi korsina.
A ile masz?
Korsz... No. Ja mam trzy.
Ile masz? No to masz cztery. Dobra, jazda teraz. Ter...
Igor, chodź tu.
Widzowie, teraz jeszcze to wygramy. Mu musimy właśnie jeszcze nie... Zapomniałem wam powiedzieć, że jeszcze...
Jest. Dobra, ja- jak najwięcej, lecimy po kolejnym, tu się czas marnuje, Igor.
Że... Ale nie, niestety nie, bo już są wszystkie obrabowane. Nie! Czekaj, nie, bo jeszcze furgonetka! Jeszcze furgonetka!
Dobra, dawaj, szybko
A właśnie zapomniałem jeszcze, widzowie, e, powiedzieć wam, że jeszcze się furgonetka liczy.
się liczy. Dawaj szybko, le jedź.
Ej, tam jest medalion, możemy na medalion.
Dobra.
Tam coś pod kontencik.
Ej, tu jest auto szybkie. Szybko.
Bierz swoje, jedziemy.
Dobra, jedziemy.
Jesz jeszcze się furgonetka liczy, jak, jako taki mały save. O kurczę. Poduszek!
To jest pół sejfa dajmy. Pół sejfa.
No, ale to jest taki mini save. Więc możemy to zaliczyć.
No tak.
Furgonetka jechała szybko.
No niby tak. Wiem, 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 wiem.
Ej, strzelają! Jakieś bociki.
No ja by... To jest... A nie.
dziewięćdziesiąt dwa dostał! Widzowie, zobaczcie to! Pa, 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 ze snajperki, ze snajperki go.
Gdzie oni są?
Tam dale, na daleko.
Dostał, leży, leży.
Nice, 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 no. Dobra, chodź do auta, do auta, do auta, do auta, do auta, do auta, do auta.
Dawaj.
Szybko.
Leć.
Musimy na most pojechać.
Lecimy, Igor.
Musimy na most pojechać.
Ej, no, on jest coraz dalej.
Musimy szybko na most, widzowie, bo inaczej to będzie problem. Wtedy nam nie zaliczycie pewnie. Powiecie, a, z kamerzy, z kamerzy.
Tego jedziemy.
Widzę, widzę ich.
A w następnej, w następnej rundzie musimy speedrunować.
Ej, tu jest kolejny typ. Ej, tu jest typ. Tu jest typ jeszcze. A to jakiś bot leży.
Lecę.
Szybko. Auto, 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 auto bierz.
Spoko. Dawaj, Igor. Ej, o to już to jest blisko.
Dobra, potem. Elo.
Leć w niego.
Ej.
Elo?
Elo, bot.
Ej, dobra, oni, oni uciekają! Goni ich, goni ich, goni ich!
Ej, szybko!
Wsiadaj! Wsiadaj!
Jestem leć! Nie no, uciekają nam. Nie, co tam?
Jacyś... To jest niefajnie. Strzelaj, strzelaj, strzelaj! Strzelaj!
Czy przyładować?
Strzelaj, ładow, ładuj w nich, ładuj w nich tam w aucie.
Chyba i kierowcę, kierowcę! Kierowca, nie dostałem. Szybko ładuj się.
Aha, bo tu są jakieś armatki. Ładuj, ładuj tam, ładuj tam.
Ładuję. Ile to ma H P?
No nie wiem, ale to wlatuje do strefy. Dobra, zablokowuję to. Wysiad... Dobra, wysiadka po prostu. Chłopie, jestem na tym aucie.
Leży kierowca.
Nice. Ej, masz termity? Mam, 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 mam. Dobra, podkładam termity.
Mam, dawaj.
Ej, uwaga, pomagierzy, pomagierzy.
Ej,
Strzelam, strzelam, strzelam.
mamy, mamy bandaże.
Ładuj w żółte, ładuj w żółte. Ładuję! Ładuję. Okej.
Okej, bo ja tu się zablokowałem.
Okay. Ładuj w bota, ładuj w bota. Okej, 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 okej. Bo my mamy, nie mamy strefy. Okej. Ładuj, ładuj w żółte.
Tylko że ja nie mam ammo.
Ostatni, ostatni, ostatni. Jest wysadzone. U, mi ty, mi, ta, pompa. Kurde. Myślałem, że to, ej, ja nie mam, nie mam, nie mam tych.
Ej, są jeszcze jakieś pompy?
Jack, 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 Jack. Pi, pi, pi. Ja nie mogę.
No ja nie mam.
Dobrze, te Jack Jacki są w grze.
Igor.
Co? Nagrywam odcinek.
Igor.
Co? Czekaj, kur... Czaki. Sorry widzowie za mojego kolegę po prostu.
Igor.
Co? Nagrywam odcinek.
Dobra, spoko.
Dobra, bierz auto, bierz auto, bierz auto te. Wsiadaj. Wsiadaj.
Okej.
Szybko.
Dobra, czekaj. Dawaj.
To w ogóle to siema tylko.
Siema, siema. Robimy challenge, że musimy e, min minimum dwa T. E, nie, dwa...
Co dwa medaliony?
E, dwa sejfy otworzyć.
Sejfy.
Musimy jeszcze wygrać.
A.
O kurczaki. Dobra, wysiadaj.
Jest on.
I to jest medal, dawaj medal.
Możemy... No to chodź na tego medal. Chodź na medala, chodź na medala.
Ja ich nie widzę nigdzie. Ma...
Ja też.
Chodź podejść. Oni są chyba w sklepie. Nie, oni w sklepie nie są.
Nie uciekają.
A, bo się boją. Albo chyba w strefie może nie są. Cii. Dobra, szybko, szybko widzowie. Lecimy po medal i to wygrywamy. Jazda! Lecę po medal.
Ja mam lagi.
Kto ma tak? Au! O. Sorry widzowie. Wyciszę, wycisz głos. Ej!
Nie!
O, bo ty tam jesteś!
No tak.
dziewięćdziesiąt dwa! Kraket!
Dobrze. Jeden. No i jeden ma kraka ode mnie.
Widzowie, musimy, musimy jeszcze, widzowie, wygrać grę, nie? Oho, dostałem!
O dupa.
A jeszcze w strefie nie jestem, nie? Leży! Ej, dwa H P!
Igor, to masz dwa H P.
Nie! No nie, widzowie, zawiodłem. Dobra, musimy wygrać. Jeszcze i ostatnia runda.
Tak.
Dobra, widzowie, robi-, teraz to robimy.
O, ja za chwilę przyjdę.
Teraz to robimy. Dobra. Teraz to robimy. Jazda. Teraz to robimy. Przepraszam, że się powtarzam, ale... Dobra. Dobra, teraz mamy... Musimy zrobić tak. Lecimy na pociąg. Albo nie. Mm, polecimy teraz tak. Polecimy tutaj. Stąd pójdziemy na Wilcze Włości.
Hej Igor.
Co? A z Wilczych Włości... No.
Co?
I mamy minimum dwa. Jeszcze coś sprawdzę, widzowie, na serwerze Man-, Manoyka. No halo, co?
Halo Igor.
Co ciąg? Co? Sorry widzowie za reklamę. No co? Ksawier jesteś? Ksawier. Ksawier ma Z W. Więc poczekamy na niego.
Dobra. Ksawier, jesteś? To już dam goto. A jeszcze nie widziałam sklepu, więc sobie zobaczę. Bo jest jakiś szczur. Dobra, co to jest? Kiełbasa?
Ej, Igor.
Co, co, co?
Halo.
No halo, co? Co? Co jest? Fox. Co Fox?
Igor.
Co? Co Fox? Co?
No dobra, czekaj.
O, ja wiem, bo ja jestem wyciszony. No co Fox?
O, dobra, teraz cię słychać.
No. No co?
Czemu wtedy zginę, zginęliście tak szybko?
Jak szybko?
No szybko.
Long pole jestem.
Dobra. Dobra. Yy, ko- yy.
I wróci się Fortnite.
No ale nie, bo gadam z Foxem. Widzowie będą teraz przegłosy. Przez chwilę. I właśnie yy, Fox, o czym mają pamiętać widzowie?
To zostawienie lajka i suba.
A suba z czym?
No z dzwoneczkiem oczywiście, nie?
A dlaczego?
Żeby były na bieżąco filmy, nie?
No i Sigma. Dobra. Yy, lecimy na siedlisko samow samowi samowolki, potem na sklep, a potem na Wilcze Włości, jak się uda. Ale będę miał, ale będę miał obs obsrany landing. Ja jestem chłopie pierwszy do strzału. O, o Boże.
Ja też.
Ale gówno. Przepraszam widzowie za słownictwo oczywiście, ale no stwierdzam fakt.
No, bez kitu.
Mm.
Lecę tu, lecę tu, lecę tu. A, tu nie ma skrzynki żadnej.
Chyba ja potrafię.
Nie, mi już ładuje typ.
No co, Ksawier? Jak mogę się od razu wywalić? Okej. O kur... Ale mu wybombiłem! Chłopie, dawaj pałkę.
Ja dedłem.
Wiem, wiem, wiem. Idę cię, idę cię zrizować.
Gdzie to jest bus? Idę cię rizować. Nie, tra- nie trafcie mnie, please. I w ogóle właśnie, widzowie, jeszcze się raz po prostu ze wczorajszego odcinka. Napiszcie, jak wam się podoba sezon od jeden do dziesięciu.
Ja już idę, idę po safety, Igor.
No wiem, wiem, wiem. Tylko ja nie mam H P. A ja wam wtedy przypnę serduszko, jak napiszecie, więc piszcie, piszcie. Dawać. Dawać, dawaj go, dobra. Ej, widzę typa! O kurde, jednak nie widzę typa. Oje. Ej, leży. Leży, kwiczy. Ej, macie termity gdzieś?
Nie.
O kurde, jeszcze mamy plecy. Chyba. Zabijcie tego złota.
Ja nie mam ammo.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Będę z tego bił.
No nie mogę podnieść!
Jak nie możesz mnie podnieść?
Nie?
No nie mogę! No niech się Xavier podnieść, no ja nie mogę!
Ej, no Xavier, podnieś, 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 Xavier, no! Xavier!
No czemu on się nie podnosi?
To jest?
Ja nie mogę edytować, bo ja mam zwalone ustawienia.
No, no.
No i dupa.
No ja pier... ja nie mogę podnosić.
I dupa, no.
Ja go nie podniosę.
Widzowie, zaraz zasłonię kolegi.
Ja mam pięćset pingów.
Ja jestem widzowie.
To chodź do sejfu.
Ja muszę zmienić ustawienia.
Zabuduj i chodź do sejfu.
Co to jest?
Ej, zabuduj i chodź do sejfu.
No, ale Fox musi zmienić ustawienia.
Edytowanie. F.
Aha.
Masz Fox teraz?
No już mam.
Dupa.
Spokojnie. Czyli tak.
Nie. Dobra, sześć H P. Nie!
No to nie.
Ja. To ja widzę, no.
No se.
Co?
Nie wiem.
Ja mówię do mojej siostry.
Rizujesz nas.
Aha.
Ej, mogę... Dobra, kurczaki. A ktoś... A jeszcze pociąg zabrali, nie no, super. A. Ja nie mam rzeczy.
Nie no, bo my tego, to my chyba sejfu nie zrobimy.
Nie mam, ja nie mam, dobra, ten, a to jest moje rzeczy, to są moje rzeczy, dobra, mam. To są moje rzeczy.
Miraculum.
A ja jeszcze tu sobie zabiorę Big Potę.
Ok.
Ej, Xavier.
O, elo.
Xavier.
Co?
Jak gracie?
No, Julek, my nagrywamy odcinek.
Mogę z wami?
No, na, na YouTube'a. Xavier, Xavier, Xavier.
Co?
Masz biga.
Co?
Masz biga.
Gdzie?
Tu. Dobra.
O.
Y, no, chyba widzowie się nie uda zrobić. Chodźcie na sklep. O, mi się zbugował postać. Widzowie, róbcie z tego klipy. Ej, kup, ej, kupisz mi mityczną pompę Fox? A. Ile masz?
Ja mam tylko jedno.
No kupisz mi? A dobra, sobie mamuta kupię. A kupię...
To Igor, daj mi to.
A to kup mi mityczną pompę. A mo... A, dobra. To ja chcę snajperkę.
A co?
Nic. Macie ammo do snajpy?
Yy, nie.
Ja mam mało.
Nie.
Ej, kupicie mi...
Chodź tu masz.
Albo dobra. Kupicie mi złotego mamuta? Ktoś?
Ja nie.
Ja nie mam.
A chcesz epickiego?
Albo, albo dobra, daj mi, daj mi epickiego. Dobra. Sobie jeszcze kupię meda. Kupię sobie jeszcze dwa medy na przykład.
Xavier, dołączam do was.
Dobra. Ej, chodźcie.
Gra- Oglądam.
Nie!
Ej, ma, ej, macie ludzi? Sorry, widzowie, za przegłos.
Ja nie mogę, jestem mądry.
Nie, nie. Ej, widzicie gdzieś ludzi?
Oglądam was.
No, bo właśnie tu są typy. Są typy.
Ej, chodźmy do Xaviera może, Fox.
Ej, a tym, ale prawdziwych?
No tu jest jeden.
A, je, a to nie bot?
No tu bo... Znaczy... A może? Nie.
Ej, nie, ty prawdziwy!
Nie, to jest typ!
Aha, cały skład! Całe trio.
No nie, sto dziewiętnaście, no fajnie, że poszliście bez
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ksawier, słownictwo. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. No Fox, pomóż mi! Oni się guzikiem. Dobra. Szybko, szybko. O kur... O, o, aha, nie, zapomniałam, że nie, nie mam skara. O kurde, ale, ale odbombiłem. Zobaczymy. Dobra, widzowie. Jeśli mnie teraz ci się uda. O, nie, dobra, to nie, to było nie do ugrania. Chodźcie do lobby. Parka Lara. Dobra. Dobra. Okej, okej. Dobra. Widzowie, dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam, widzowie, za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że zostawiliście lajka, suba z dzwoneczkiem, żeby was żadne filmy nie ominęły. Napisaliście jakiś miły komentarz. No a ja wam życzę dobrego dnia, czy tam nocy, kiedy to oglądacie. No więc elo!
Dobra.